Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem to jest Skończny z Gothica trzy i dzisiaj wchodzimy do klanu Wilka. Taka laska, nie będziemy robić questa, bo jest skomplikowany, głupi w ogóle.
Stój! Ani kroku dalej! Albo mój duży przyjaciel spuści ci lanie.
Czemu mnie zatrzymujesz?
Pilnuję, żeby żaden ork nie wszedł do obozu.
Wyglądam ci na orka?
Nie. Chciałem tylko zrobić na tobie wrażenie. Nie każdego dnia ma się u swego boku takiego dużego towarzysza.
Co tu robi golem?
To wsparcie dla naszego klanu. Zawarliśmy układ z magiem. Teraz, kiedy wszędzie pełno orków, trzeba być przygotowanym na wszystko. Mamy jeszcze jednego w wiosce.
Układ z magiem? Co to za mag?
Pewnego dnia po prostu się tu zjawił. Miał na sobie jakąś czarną szatę.
Zauważyłeś jeszcze coś szczególnego?
Tak, jego oczy. Był ślepy, ale zachowywał się, jakby widział. Cieszę się, że już go tu nie ma i że pozwolił nam zatrzymać te rzeczy.
Xardas był tutaj?
Tak się nazywał? Możliwe. Trzymam się z daleka od magów. Z nimi nigdy nic nie wiadomo. Pogadaj z Grimem. On z nim rozmawiał.
Kim jest Grim?
To nasz szef. Znajdziesz go w jego chacie. To ten duży dom na samym szczycie.
Co z orkami?
Hm, wszędzie ich pełno. Nawet myśliwi nie mogą samotnie wyruszać na łowy. To zbyt niebezpieczne. Wysyłamy tylko duże drużyny, osłaniane przez zabójców orków. Oczywiście mamy przez to dużo gorsze wyniki.
Potrzebujecie pomocy?
Jeśli masz jakieś skóry, w wiosce na pewno nimi nie pogardzą.
Co jeszcze?
Nie wiem. Bogir ostatnio dziwacznie się zachowuje. Nie chce z nikim gadać i zupełnie przestał polować.
Kim jest Bogir?
Jest naszym najlepszym i najbardziej doświadczonym myśliwym, ale ostatnio całymi dniami przesiaduje przed swoją chatą. Może mógłbyś mu pomóc.
Coś z tobą nie tak? Potrzebujesz pomocy?
Ja? Nie. Wszystko w najlepszym porządku. Ale nie pogardziłbym porządnym łykiem gorzałki. Nie mogę tu nawet rozpalić ognia. Mój golem mógłby się stopić.
Oto twoja gorzałka.
Niech spojrzę.
Proszę, dobry, czysty alkohol.
Dzięki. Tego mi było trzeba.
No. Teraz kiedy są z quest packą, mam taki głupi quest, że po prostu normalnie magia, nie? Nie, nie lubię go robić.
No chyba nigdy go nie ukończyłem, więc... Tym bardziej.
Polujesz? Masz jakieś trofea albo skóry? Kupię je, jeśli zechcesz.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Zapytaj któregoś z myśliwych. Na twoim miejscu zgłosiłbym się do Bogira. Jest najlepszy z nas i ma największe doświadczenie.
Szukam Xardasa.
Xardasa? Narobił strasznego zamieszania.
Opowiedz mi o tym.
Którejś nocy pojawił się tu znikąd. Spędził u nas całą noc, rozmawiając z Grimem, naszym przywódcą.
A potem?
Następnego ranka już go nie było. Zostawił tu tych dwóch olbrzymów.
Pokaż mi swoje towary.
Więc tutaj ile miejsca na dysku mi zostało. Ach, kur... Nieważne, masz cztery tysiące, biedactwo.
Przestań się obijać.
A zostawmy sobie miecz paladyna tak na pamiątkę.
Gdyby to było takie łatwe.
Jasne, czemu nie?
O, sześć, sześć, sześć! Ty, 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 ty.
Lepiej się nie wtrącaj.
Hop. Hop. Dam ci tą jedną sztukę złota. Więcej będziemy z nami wyruszyć, ale dopiero potem co zrobimy. Pierwsze musimy most oczyścić. A to dopiero też potem.
Jasne, czemu nie?
Mamy chyba kowala. Tak, to mamy kowala.
A, nieznajomy. Chcesz kupić dobre ostrze?
Naucz mnie kowalstwa.
Nie przyjmuję czeladników. Idź do klanu Młota. Mają najlepszych kowali.
Co mo-
No nie mogę, no.
Przestań się.
Każdy mi tam odsyła. No jak ja muszę się nauczyć po prostu kucia albo co? To co? C. Mosz, mosz, mosz. To też. Ło, za dużo. siedem pięćset. Pyk, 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 pyk. Handluj.
Nie musisz mi tego mówić.
Ja pierdzielę. Pół miliona, no po prostu magia. Ciekawe, ile się zrobi. Ja prawie w ogóle nie wydaję pieniędzy. Ja wymieniam po prostu te <laughs> ostrza na ten.
Ciebie to nie obchodzi.
Hej ty! Nie masz nic do roboty?
No nie.
Co się stało?
Nie wyglądasz mi na kogoś szczególnie zajętego. I właśnie to się stało.
Zabiłem dwa szablozęby. Mam tu odebrać nagrodę.
Mam kilka mikstur leczniczych i parę mikstur many. Dostaliśmy je handlując z klasztorem. Chcesz czegoś specjalnego? A może tylko złota?
Daj mi mikstury.
Daj mi kilka mikstur leczniczych.
Dobry wybór.
Co tu robisz?
Jestem kwatermistrzem klanu. Wszystko, co myśliwi przynoszą do obozu, trafia do mnie. To ja decyduję, jak to jest rozdzielane. Jeśli komuś czegoś potrzeba, to przychodzi do mnie.
Co robisz z rzeczami, które przynoszą ci myśliwi?
To zależy. Mięso wędzimy i zachowujemy na ciężkie czasy. Skóry garbujemy i sprzedajemy.
A resztę?
Resztę od razu wsadzamy do kufrów. Kto wie, kiedy nam będzie potrzebna.
Masz coś dla mnie?
A czemuż to miałbym ci cokolwiek dać? Jeśli nie pomagasz, nie...
Nie chodzi mi o to.
Czego ci potrzeba?
Drwale pracujący poza wioską potrzebują czegoś do jedzenia. Weź z chaty pięć steków i zanieś je do obozowiska drwali. Potem możemy zacząć robić interesy.
Okej, szynka dla drwali. Muszę znaleźć takiego jednego typa, z którym mamy później się pobić, znaczy, no, po prostu powalczyć. To jest szynka. Wezmę więcej. No i a w tym kurze mamy teleport do klanu Wilka. Tada! Psz. No. Już się nieco szybciej będziemy teraz poruszać po Nordmarze. To ty? Tak, Hogar.
Nie jesteś jednym z tych myśliwych z Faring. Czego tu chcesz?
Szukam Xardasa.
Czarnego maga? Tak, był tutaj. Przeprowadził długą rozmowę z Grimem.
Na jaki temat?
Na temat rudy. Xardas jej potrzebował. W zamian zostawił nam te lodowe potwory. Teraz pilnują naszej wioski.
Wszystko w porządku?
Nie, nudzi mi się. Teraz, kiedy mają golemy, nie potrzebują nawet ochrony. Mój topór zaczyna pokrywać się rdzą.
Co powiesz na mały pojedynek?
W porządku, ale o co będziemy walczyć?
O złoto.
Dobrze, dwieście złotych monet. Zwycięzca bierze wszystko.
Brzmi nieźle. Jakie zasady?
Kto padnie pierwszy, przegrywa. To prawdziwy pojedynek. Żadnych ataków z zaskoczenia, drapania, plucia i gryzienia.
Masz tu złoto. Zacznijmy pojedynek.
Jestem gotów.
Chodź tu!
Wszystko tak nie może być.
I cios wykończający. Pff, nawet golem się popatrzył. Młot mu to mu zostawiam, bo ten koleś nam będzie towarzyszył.
Ciebie to nie obchodzi.
A, biorę to.
Ciebie to nie obchodzi.
Jeśli on będzie tak cały czas...
To nigdy nie do niczego nie dojdziemy.
Żartujesz sobie?
Cholera!
Jezus Maria, się przestraszyłem, taka cisza, ja dupcę.
Ale mnie boli łeb.
Żartujesz sobie?
Dzielnie walczyłeś. Masz tu swoje złoto.
Przestań się obijać.
Nauczysz mnie walki?
No mógłbym. Dawaj.
Chcę zostać...
Mistrz walki broni dwuręcznej. Parum! Wymiana broni.
Przestań się obijać.
Mądry chłopak.
Ciebie to nie obchodzi.
Gadamy z tym Bogirem, o którym tak mówią wszyscy. Nie mam punktów nauki?
Ciebie to nie obchodzi.
Nie mam.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Czego chcesz? Zostaw mnie w spokoju.
Gdyby to było takie łatwe.
Co z tobą nie tak?
Jestem stary i zmęczony.
Dobrze ci.
Wyczuwam, że on nadszedł.
Możesz wyrażać się jaśniej?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Czas na ostatnie polowanie.
Ostatnie polowanie? Co masz na myśli?
Tylko przestań się.
Mój czas dobiegł końca. Wkrótce umrę.
Dlaczego?
Ciebie to nie obchodzi.
Jestem druidem i łowcą. Potrafię to wyczuć.
Gdyby to było
Znam emocje polowania i panikę ściganej ofiary. Ale mam już dość.
Żartujesz sobie?
Jestem zmęczony. Polowanie nie sprawia mi radości.
Lepiej się nie wtrącaj.
Smak zwycięstwa nie jest już tak wspaniały. Wszystko skończone. Inni są szybsi, silniejsi, bardziej wygłodzeni. Takie są prawa natury.
Gdyby to było takie łatwe.
Starzy i słabi są zjadani.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do
Naprawdę lubisz polować, co?
Nie rozumiesz.
niczego nie dojdzie.
Pokonałem białego rozpruwacza. Od tamtej pory nie jestem zwykłym myśliwym.
Tylko przestań.
Jestem częściowo wilkiem. Uczynił mnie tym, czym jestem.
Dobrze ci radzę.
Więc jesteś wilkiem?
Ciebie to nie.
Musisz mi to wyjaśnić.
Istnieje wiele nazw na takich jak ja. Przeważnie jesteśmy nazywani druidami, ale żadna nazwa nie oddaje natury bycia półzwierzęciem.
Jasne, czemu nie?
Nie wiesz, jak to jest grasować w lasach, wyczuwać woń krwi twojej ofiary.
Jasne, czemu nie?
To takie proste. Jesteś tylko ty i twoja zdobycz.
Może lepiej nie zwalaj.
Potrafisz się zmieniać w wilka?
Tak, zwycięstwo nad rozpruwaczem zmieniło mnie.
Może lepiej nie zwalaj.
Jestem posiadaczem wilczego kamienia.
Chodzi.
Daje mi on niezwykłe zdolności.
Przestań się obijać.
Więc czemu nie wyruszasz?
Czekam na mojego następcę.
Na kogo?
Jeszcze nie przybył.
Kto jest twoim następcą?
Ten, kto zabije białego rozpruwacza.
Kim na trzy bóstwa jest ten biały rozpruwacz?
To wilk. Większy, silniejszy i sprytniejszy niż zwykły wilk. Nieposkromiony łowca. Nadchodzi, gdyż nastał czas poszukiwań nowego strażnika wilczego kamienia.
Co to za kamień?
To moje dzie...
Wiem, co to za kamień, matko boska.
Jak mogę zdobyć ten kamień?
Zabij rozpruwacza, a zostaniesz moim następcą, nowym strażnikiem.
Ok.
Zabiję rozpruwacza.
Powodzenia! Bądź ostrożny, albo staniesz się ofiarą, zanim się spostrzeżesz.
Jak to gdzie on był? No dobra, chyba mniej więcej gdzie on był, ale chyba. <laughs> Dlatego oczywiście, gdy już będę go szukał, to zrobię cięcie, bo to mógłbym sobie chodzić potem Nordmarze.
Jasne, czemu nie?
A, pff, o! Ze trzy dni bym go nie znalazł.
Gdyby to było takie łatwe.
Idziemy do Grima. Big Boss.
Witaj, wędrowcze. Jesteś myśliwym? Myśliwi z Faring często tu kiedyś bywali. Ale te czasy już się skończyły. Orkowie nikogo nie przepuszczają. Ale tobie udało się jakoś przejść. Co mogę dla ciebie zrobić?
Szukam Xardasa.
Nie ma go już tutaj.
Czego chciał tu w wiosce?
Zawarliśmy z nim umowę. Oddaliśmy mu naszą rudę, a on pomógł nam bronić wioski. Przyzwał golemy.
Gdzie znajdę Xardasa?
Udał się na północ. Był z nim Hanson, jeden z naszych myśliwych.
Gdzie znajdę Hansona?
Poluje koło Jeleniej Skały. To wyżyna, na północny wschód stąd. Ma tam niewielki domek myśliwski. Udaj się ścieżką w góry, znajdziesz tam kamienny krąg. Jego chata jest niedaleko, na wyżynie.
Jak wygląda sytuacja?
Niedobrze. Orkowie sprawiają masę problemów. Łowcy nie mogą bezpiecznie dotrzeć na tereny polowań. Ale przede wszystkim martwię się o Bogira. Jest naszym najlepszym myśliwym, ale ostatnio całymi dniami siedzi przed swoją chatą. Nikt nie wie, co go gryzie.
Jak sobie radzicie z tymi problemami?
Wysłałem na południe sporą ekipę łowiecką. Mam nadzieję, że im się powiedzie.
Potrzebujesz pomocy?
Na razie wioska jest bezpieczna, ale orkowie okupują most na południu. To droga na przełęcz. Ktoś musi się tym zająć. Idź zapytać Hogara. Może on dotrzyma ci towarzystwa.
Gdzie są łowcy?
Polują na wilki. Idź ścieżką, miń obóz drwali. Kiedy dojdziesz do spalonej chaty, skręć w lewo, do lasu.
I tak ich nie znajdę. Ja ich nigdy nie znalazłem chyba. Muszę zaskoczyć. Uuu.
Dobrze ci radzę.
Jakby się skacze w redok. Dobra, bierzemy Hogara i ciśniemy. Nie zawsze Hogar ginie, więc wiecie, nic nowego. Nie zawsze giną N P C-ty.
Gdyby to było takie łatwe.
Jeśli dowiedzą się o tym niewłaściwi ludzie.
Ale mam knifa.
Jasne.
Grim mnie przysłał. Powiedział, że będziesz mi towarzyszyć.
O co chodzi?
O most na południu. Orkowie wciąż się tam kręcą.
Mogę załatwić kilku orków przed śniadaniem.
Pójdziemy razem?
Jasne. Nauczę cię, jak posługiwać się sprawnie toporem.
Dobra, to idziemy z Hogarem. Na most na południu. I trzeba zapamiętać, że później na północny wschód iść szukać Ym... Hansona. No właśnie, Hanson. No dobra, cóż, ciśniemy na razie. Odzyskać most na południu. Co ty robisz? Gdzie ty się wracasz? Dobra. Trochę będziemy iść. W ogóle tutaj ciemno, na dworze ciemno, w mnie w pokoju ciemno. A ja siedzę i nagrywam. W ogóle oglądacie? No teraz właśnie w tym momencie mnie słuchacie. Wiedzcie, że jest nagra-, nagrałem czterdzieści odcinków do przodu. Fuh. W tym momencie, kiedy nagrywam, jest pięćdziesiąty trzeci wciąż na YouTubie, bo nie zaplanowałem nic do pięćdziesiątego czwartego na ten dzień następny. Czuję się smutno. Ciekawe teraz znowu do mojego tym krusz parokiem. Ja przypierdolę to. Koty północy. Tylko na mnie oczywiście, nie? Dawaj, kółeczka napierdalaj. Ja żartuję, nie będę tak mówił przy Gothicu. Koty północy. No jeszcze go zadupią.
O, nie, kijowo się tak walczy.
No masz. Tobie już podziękujemy, paskudo.
Przynajmniej ze zwierzętami, więc na razie póki co... Wow, dużo mi H P ściągnęły nawet. Ty, bo tam jest troll, weź się, no poczekaj, bo jak cię ten troll dopadnie, to cię broknie. Dobra. H P. I mikstura wytrzymałości. Może tego trolla zabiłem, bo nie wiem, jakiegoś trolla zabijałem dosyć niedawno. Nie widzisz tego olbrzyma naprawdę? Unik! Ty, on też uniknął to.
Pokaza... Co za olbrzym!
Ciągniemy go za dupę. Mm-hmm. Nie, zostaw mnie. Tam jest ten most, musimy zrobić to
No masz.
w ten sposób, że pobiegniemy przed nim.
Tobie już podziękujemy, paskudo.
Holger tam będzie stał. A my sobie spokojnie przyjmiemy ten most, dzięki czemu no po prostu nie stracimy go. I dostaniemy dodatkowego expa. Taki mój knif. Jest. Tych orków trochę tu jest.
Urżnę ci łeb.
Ja ci dam, ty szamanie. A właśnie, przecież umiejętność zabijania orków, nie? Dlatego też się tak szybko zabijam. Moim chyba na powoli... Po, mniej, mniej ich był. O, teraz mógłbym wrócić już po tego kolesia, bo mu zawsze, bo im sprawiają zawsze problemy te, właśnie szamani. W ogóle ci są coś silniejsi, widzę, wiecie? Te, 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 te. Nie! Umieraj! Gdzie ty idziesz? Worku! Normalnie, normalnie wojownika biorę na dwa strzały, a tu jest silniejszy. Nawet dużo, w ogóle jak mi H P ciągną te orki, orko, orkowie tutaj. Porównując ich w kopalni, to były pikusie. W ogóle tutaj wszyscy jakoś się mocno bronią od ostatnich czasów. W ogóle denerwuję się przy walce z większym, większym ilością przeciwników no, ostatnio. Umieraj! Chodź tu, bydlaku.
Koniec tej zabawy! I zaś piździ! Słyszę tych rozpruwaczy. Wracamy po Hogar. Hogar? Hogar on był, tak. Cześć Hogar! Ej, poczekaj, ja sobie wezmę tylko skóry lodowych wilków, bo zapomniałem, bo ze śpieszenia się niestety musiałem zostawić was. Lodowe wilczki moje kochane.
Oto one.
Co ty tu widzisz? Co, czysto jest? Co, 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 co ty gadasz?
Ha! Pokazaliśmy im, kto tu rządzi.
Mhm.
Już nie wrócą.
Co teraz?
Wracamy do wioski. Odmrozimy tu sobie tyłki.
Rozumiem.
Rozumiem. Zapiszę grę. I nietypowo będzie, bo oczywiście spotkamy się niedaleko białego rozpruwacza, zanim ja go znajdę. Ja sobie będę biegał, będę starał się nie zabijać mobków, żeby, wiecie, nie nabić sobie expa poza tym. Więc no cóż, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, kurde, gdzie tu jest klawisz wyłączenia nagrywania? Po ciemku nic nie widzę. Dobra, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!